Czy wiesz, że wizyta projektanta na Twojej działce nie jest konieczna? Pokażemy Ci, jak samodzielnie stworzyć szkic działki krok po kroku. Przygotuj miarkę taśmową lub dalmierz, kartkę papieru lub wydruk mapy działki, ołówek, linijkę oraz telefon lub aparat. Naszkicuj kształt działki albo wykorzystaj wydruk planu z projektu budowlanego. Zaznacz granice działki, wjazd, furtkę, dom, garaż, a jeśli istnieją, to także podjazd, ścieżki, taras i inne elementy stałe, jak drzewa czy rabaty. Zmierz długości wszystkich boków działki, obwody budynków, a także odległości między budynkami oraz między budynkami a granicami działki. Zaznacz na szkicu miejsca, gdzie wstępnie planujesz nawierzchnię, takie jak podjazd czy ścieżki. Jeśli teren jest nierówny, zaznacz to na szkicu. Zmierz także wysokość fundamentu, jeśli budynek jest wyżej niż reszta terenu. Wykonaj zdjęcia działki z różnych perspektyw, od frontu, z tyłu, z narożników i pod kątem. Zrób zbliżenia budynków, ogrodzenia, nawierzchni, drzew i innych stałych elementów. Możesz też zrobić ujęcia z góry, z piętra lub drona. Zacznij fotografować od frontu działki i przesuwaj się w jednym kierunku. Ułatwi to orientację. Na koniec sfotografuj szkic i prześlij go projektantowi razem ze zdjęciami. Dodaj krótki opis swoich oczekiwań i preferencje dotyczące materiałów, na przykład rodzaj czy kolor kostki. Teraz projektant może zająć się resztą. Skorzystaj z usługi projektowej Semmelrock i stwórz projekt nawierzchni dopasowany do Twoich potrzeb. Dowiedz się więcej na projekt semmelrock kropka p l.